Masajowie to półkoczownicze ludy, które zamieszkują tereny Kenii i Tanzanii. Mają swoją niesamowitą kulturę i zwyczaje. Według niektórych źródeł Masajowie przywędrowali z Egiptu. Byli to wyzwoleni niewolnicy, którzy po budowie piramid i uzyskaniu wolności poszli w poszukiwaniu pastwisk dla swoich stad. Może coś w tym być, bo tradycyjny strój Masajów ma taki charakterystyczny mieczyk przy pasie mężczyzny i podobny jest do strojów egipskich wojowników. Niektóre wspólnoty masajskie usłyszały o Panu Jezusie dopiero dwa, trzy lata temu. Do niektórych wciąż jeszcze misjonarze nie dotarli. Ten lud półkoczowniczy nie przywiązuje się do miejsc, nie uprawia ziemi. Ich życie skupia się wokół bydła. Mieszkają w chatkach zbudowanych z materiałów, które znajdą dookoła. Z drewnianych tyczek, gałązek, oblepionych mieszanką błota, krowiego łajna, trawy, popiołu. Wioski otoczone są płotem z ciernistej akacji. W centrum wsi jest również ogrodzenie dla kóz, krów i owiec. Masajowie lubią się stroić, noszą ozdoby z koralików i drewna, rozciągają małżowinę uszną. Ich ulubionym kolorem jest czerwony. Lubią też ubrania niebieskie, zwykle w pasy lub szachownice. Bardzo ważny dla Masajów jest miód dzikich pszczół. Jego picie lub żucie plastra miodu towarzyszy wszystkim ważnym uroczystościom, a wyjątkowych gości częstuje się mlekiem i miodem. Masajowie bardzo cenią swoją kulturę, wspólnotę i rodzinę. Są radośni i wdzięczni za każdy dzień i wszystko, co mają.
Maluśki to dzieciątko krasne, to Jezus maluśki to dzieciątko krasne.
Cichutkie, malutkie, jak słoneczko jasne, hej, kolenda, kolenda. Cichutkie, malutkie, jak słoneczko jasne, hej, kolenda, kolenda. Do niego poproszę od niego, daj nam Boże dziecię, pokój na tym świecie, hej, kolenda, kolenda. Daj nam Boże dziecię, pokój na tym świecie, hej, kolenda, kolenda. Daj nam Boże dziecię, pokój na tym świecie, hej, kolenda, kolenda.
Witajcie nam, mili Państwo, coście drzwi te otworzyli. Wieść radosną wam niesiemy, byście z serca uwierzyli. Bóg w Betlejem się narodził, jako człowiek zstąpił z nieba, by każdemu z ludzi przynieść, czego mu najbardziej trzeba.
To dzieciątko takie małe, a zbawienie wam zwiastuje. Cały wszechświat z tej nowiny serca dzisiaj się raduje. Nikt już nie jest sam na świecie, Bóg zamieszkał między nami i jest przy nas zawsze, wszędzie, czuwa dniami i nocami.
Choć tak dawno Jezus przyszedł, dwa tysiące lat za nami, wielu ciągle jeszcze nie wie, żeśmy braćmi i siostrami, że jest jeden dobry Ojciec, który wszystkich bardzo kocha i nie jeden jeszcze człowiek w samotności nieraz szlocha.
Gdzieś tam w Kenii i w Tanzanii jest maasajski mały świat. Misjonarze tam pracują od niewielu jeszcze lat, bo Maasaj to jest naród, co zwyczaje swoje ma, umie radzić sobie w życiu, lecz Jezusa mało zna.
Wieść o Bożym Narodzeniu dla Masajów ciągle nowa. Ich zwyczaje tajemnicze misjonarzy boli głowa, kiedy myślą, w jaki sposób o Jezusie mówić tam, gdzie masajski język trudny, a misjonarz często sam.
Może trochę się dziwicie, że tak dziwnie wymawiamy nazwy tych, o których wam opowiadamy. Lecz nic w tym dziwnego nie ma, że jest Maasaj przez dwa A, bo to słowo oznacza tego, który językiem mówi Maa.
Jestem Masaj, dumny, silny, zwierząt bardzo dużo mam. I na co dzień mieszkam w wiosce, tutaj wszystko dobrze znam. Krowy, kozy wypasamy, owce także hodujemy. Ale oprócz wszystkich zajęć bardzo uczyć się pragniemy. Gdy do szkoły jest daleko, pracy w domu bardzo dużo, to nie każdy z nas się uczy, bo to wiąże się z podróżą. Do lekarza jest daleko, lepiej zatem nie chorować. Mleko z miodem nam pomaga w dobrym zdrowiu się zachować. Czasem jednak nawet u nas są choroby i trudności. Pamiętaj więc o modlitwie, o Masajach z odległości.
Państwo gospodarze, dziękujemy za gościnę. Dziś musimy dalej zanieść światu tę dziecinę.
Miodu wam życzymy i błogosławieństwa dzieciny, za to, żeście nas przyjęli i Majasów wesprzeć chcieli. Najsi okule, drodzy gospodarze, o mleku i miodzie śnijcie dzisiaj w nocy. Sen ten niech będzie kolorowy, a wiara w Jezusa niech dodaje wam mocy.
Nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. O świt nareszcie, dzieciątko w żłobie, wszystkimi świat danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości.
Nie widzę tego.
No, nie uzgodnili najważniejszej rzeczy.
Dobra, gadaj głos.
Jak nasz pies! Właśnie o to pytałam.
Przywitać pana.
Dzieciątko musi być paniątko, hej, kolenda, kolenda.
Halo, halo. Jeszcze raz!
Dobra.
Idziemy czy co? Wielki